Hej, z tej strony Przemek Barański i na prośbę Bartka, który napisał mi komentarz i jest moim też dobrym znajomym, opowiemy sobie o, nie wiem czy o to mu chodziło, ale o nazewnictwie tester, Q A, developer, software developer in test. Mamy tutaj dużo nazw i bardzo ciekawe rzeczy z tym związane oraz nawet hejt w internecie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Dzisiaj nagranie pod trochę innym kątem. W ogóle kamera działa też inaczej. No nic, testujemy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. A tak naprawdę to wszystko jest związane z tym, że musiałem podłączyć telefon do ładowarki, bo go nie podłączyłem w nocy. To jedziemy, co z tymi nazwami? No mamy tyle tych różnych nazw i nawet to budzi jakieś kontrowersje i w ogóle ludzie się tym emocjonują strasznie, jak ktoś powie do nas Q A albo Q A, albo tester, a my nie jesteśmy takim testerem, my jesteśmy inżynierem testów i w ogóle jesteśmy kimś jakimś nie wiadomo jakim super tworem. Odnoszę się też tutaj do fajnego wpisu na testerzy kropka p l o tym, że no, powinniśmy przestać nazywać testerów testerami automatycznymi czy automatykami i tym podobne. Ja tutaj przyjmuję bardzo liberalny stosunek do tej właśnie nazwy, bo ich się namnożyło tyle. Każda firma ma swoją nazwę i swoją definicję i bardzo dobrze. Dlaczego? Bo testerzy w każdej firmie mają różne zadania. No i czasami jest tak, że rzeczywiście potrzebujemy tego testera klikacza. <laughs> Takiej oferty pewnie nigdzie nie znajdziecie. I zdecydowanie możemy powiedzieć, że ktoś szuka po prostu testera, czyli kogoś, kto sobie będzie tam sprawdzał aplikację i to wystarczy w jego pracy. Mało rozwojowe? No, nieraz i tak jest. Ale niektórzy potrzebują nabuzowanego Quality Senior Assurance Engineer Software Developer in Test, murarz, tynkarz, akrobata ze skillami posadzkowymi. No okej, no właśnie, tak jakby Master Scrum Master <laughs> i tym podobnych rzeczy. I to też jest dobrze. Dlaczego? No bo to jest ich pozycja w pracy i tak naprawdę mamy bardzo dużo różnych umiejętności, które wchodzą w zakres danego stanowiska. I jaki jest problem w ogóle z tym automatykiem, y, testerem automatycznym i automatyzującym? Powiem tak, popatrzcie się, jak to ma się w świecie programowania.
Programista Java. Czy ten programista jest Javą? <laughs> No co, no programista Java. <laughs> No nie. Programista Java? Czy ten programista ma programować Javę? Świetnie. Jego pełne zaangażowanie w rozwój open source'u w postaci rozwijania języka Java. No jak nazwiecie takiego człowieka? No programista języka Java? No ten, kto rozwija Javę? No i teraz możemy się tutaj przychrzanić na dwadzieścia pięć sposobów, że nie, to programista aplikacji w języku Java. Tak by pasowało to chyba bardziej sensownie powiedzieć. Ale nasz język ewoluuje, my też ewoluujemy i zdecydowanie najprostsze formy, które też obiegowo się przyjmują i najłatwiejszy sposób komunikacji po prostu wygrywa. Czyli już programista Java jest ok, a tester automatyk jest bardzo źle, albo tester automatyczny. To już bardzo strasznie brzmi. Po prostu tak jest najłatwiej. Tester automatyzujący. Co automatyzujący? No właśnie, nie wiadomo co automatyzujący. Ty, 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 ty. <laughs> No i tutaj będziemy mieli bardzo dużo różnych ról i tak naprawdę one będą zawsze różne i bardzo przekrojowe. A Q A, Quality Assurance wzięły się z tego, <laughs> to oczywiście żartuję, chociaż jeszcze o tym powiem, o różnych przywadach i niedociągnięciach, jakie w moim funkcjonowaniu i dysfunkcjonowaniu się pojawiają. Mm. Wracając do głównego wątku, czyli Quality Assurance, myślelibyśmy, że zabezpieczenie jakości, czyli taka osoba, która dba znacznie bardziej o, o zabezpieczenie jakości w projekcie, no i od takiej osoby będziemy więcej wymagać. Będzie to na przykład aktywne uczestniczenie w zabezpieczeniu jakości już na poziomie wymagań, przekrojowe działania, czyli uczenie i dyscyplinowanie tych naszych trochę zarozumiałych deweloperów, żeby pamiętali, że testowanie jest niezwykle ważne i wiedzieli, jakie ważne aktywności muszą oni podejmować, żeby zapewnić tą jakość w tej aplikacji. Już czujemy, że ten nasz Quality Assurance to jest taki właśnie murarz, tynkarz, akrobata, który od wszystkiego jest i wszystko potrafi zrobić, żeby ten projekt jakoś dowieść do końca. Idąc dalej, mamy jeszcze Software Developer in Test, czyli takiego super testera, dewelopera, takiego, który, który dewelopuje po to, żeby zabezpieczyć jakość. Czyli Jest to takie stanowisko dużo szersze niż tester automatyzujący, bo jednak ten tester ma przed sobą znacznie bardziej wyrafinowane testy automatyczne niż standardowy tester automatyzujący, który tak naprawdę wystarczy, że często pokryje główne ścieżki biznesowe i jeżeli zrobi to bardzo dobrze, to spełni swoją rolę. Na taki software developer in test, no to już musi ogarniać dobrze i testy jednostkowe, i integracyjne, i wysokopoziomowe, taki naprawdę super zdolniacha programistyczny. No i jeszcze wracamy do tego naszego nieszczęsnego testera automatów, testera automatyzującego, testera automatycznego. Haha, mogę to powiedzieć, bo mam do tego prawo. Mimo że jest to niepoprawne politycznie, mówię, że to się przyjęło i to dobrze działa i wszyscy rozumieją, co to znaczy. Dlatego chyba mogę to stosować. Może to jest neologizm, który odejdzie w zapomnienie i jeszcze nie wiadomo, co z nim się stanie. No i właśnie, ten nasz tester automatyzujący. Wokół tego też są bardzo duże rozbieżności. No bo nieraz jeszcze wrzuci ktoś takie trochę DevOpsowe rzeczy na takiego testera i bardzo dobrze, bo mamy już kolejny termin test ops <laughs> i znowu ciężko powiedzieć, czy taki gościu będzie tylko klepał jakieś testy G U I a, tak, czyli interfejsu graficznego, czy może to będzie tester, który będzie zajmował się opracowaniem poprawnego deploymentu i czuwaniem nad tym deploymentem razem z testami, bo w małych firmach często i tak jest, ponieważ nie ma dedykowanych osób do każdego małego elementu w rozwoju software'u. I ktoś jeszcze powie, o, to jest patologia. Jak tester ma się tym zajmować? Od DevOpsowania są DevOpsi, od analityki biznesowej są biznes analitycy, od ownowania produktem są product ownerzy i tak dalej, i tak dalej. Ale przykro mi, są realia praktyczne. Nieraz po prostu jest mały projekt i tam trzeba być bardzo elastycznym i zajmować się tym, co jest najważniejsze. I tester często podejmuje właśnie takie wyzwania i musi to robić. Jeżeli ktoś mi powie, ho, ho, to patologia, bo to jest od wszystkiego do niczego. Ho, ho, patologia jest taka, że czasami rozwija się swój produkt właśnie w dwie, trzy osoby i trzeba maksymalnie zapewnić jakość tego projektu. I mam naprawdę w i kto sobie coś myśli, wtedy się działa na wszystkich płaszczyznach, jakich się da, bo nie ma góry hajsu ze Stanów, miliona, milionów dolców, tylko się jedzie na tym, co się ma. Wiem coś o tym, bo sam tak robię.
<laughs> A jak uważasz, że to jest patologia, możesz mi zawsze pomóc. Numer konta podam w prywatnej wiadomości, jeżeli ktoś bardzo chce tutaj partycypować w usuwaniu tych patologii. I zatrudnię sobie DevOpsów i w ogóle. Dobrze, czyli już rozwinęliśmy temat tego automatyka i tego, co on ma robić i jak może być szeroko. I tutaj mamy jeszcze testerów od bezpieczeństwa i performance'u, ale to są takie fajne tematy, że dzisiaj ich nie poruszymy, bo nie mamy na to e, tak naprawdę czasu. Jeszcze, gdzie w tym wszystkim jest deweloper? To jest bardzo dobre pytanie, bo bardzo często jest tak, że testerzy coś sobie tam robią, zgłaszają te bugi deweloperom, yy, współpracują oczywiście z tymi deweloperami, żeby te bugi naprawić, no i sobie tam działają. Ale jest w tym jeszcze deweloper w takim znaczeniu, że raz, że może pomóc tym testerom automatyzującym i w jakiś sposób wspierać rozwój ich oprogramowania. Już o tym mówiłem we vlogu, nie pamiętam, chyba numer cztery. Oczywiście musimy zachować tu odpowiednią ostrożność, bo jest to bardzo niebezpieczne, tak, żebyśmy z naszego testera nie zrobili programisty. Ale w drugą stronę i jest bardzo ważne działanie. Tester powinien trenować tego dewelopera, powinien jego skille do utrzymania jakości podwyższać cały czas, żeby ten nasz deweloper rozwijał się też w kierunku mindsetu, takiego myślenia o tym, żeby zapewnić też jakość, nie żeby tam wprowadzić wspaniałe funkcje, które robią tak niesamowite rzeczy, że żadnemu testerowi automatykowi nawet się nie śniło, żeby mieć takiego skilla i zawsze dostanie odrzucenie swojego pull requesta, jeżeli nawet by próbował coś takiego <laughs> robić. No i właśnie musimy odciągać tego naszego programistę od wyłącznie myślenia o kodzie do też myślenia o zabezpieczeniu jakości tej aplikacji. Dobrze, to oczywiście temat nie jest wyczerpany, jest niezwykle szeroki, niezwykle ciekawy i tych nazw mamy pełno. Dbamy o poprawność językową, ale też z dozą tolerancji na to, że nasz język ewoluuje i na końcu to, co zostanie w naszym języku, to będzie prawdą, więc potyczki czasami mogą okazać się tylko i wyłącznie małymi bitwami, które do niczego nie doprowadzą, co najwyżej będzie kilka ofiar po drodze. Podsumowując, rolę tak naprawdę testera, Quality Assurance Software Developer in Test i wszystkich innych wymyślnych nazw definiuje organizacja i są to zupełnie różne rzeczy. Pozwólmy tym organizacjom dowolnie to nazywać, ponieważ tak naprawdę ten skillset, to czego organizacja od nas wymaga, jest bardzo ważne. Oczywiście starajmy trzymać się jakichś ram, ale mimo wszystko bądźmy elastyczni i patrzmy na to szeroko, ponieważ mamy dzisiaj miliony zawodów, które jeszcze nie istniały niedawno, dlatego tester to też wiele zawodów, które tutaj pokrótce opisałem, a jeszcze nie wyczerpałem tematu.
Do zobaczenia na następny raz. A wy kim jesteście w pracy? Dajcie znać w komentarzu. Pozdro. Wow, ale fajna pogoda. Dobra, dziesiąty odcinek vloga. Ale kto by się spodziewał, że takie coś tutaj wyjdzie. Bardzo się cieszę, że to zrobiłem i przy okazji nie miałoby to zupełnego sensu bez was, testerzy. Zarąbiście, ponad dwa tysiące odsłon. Jest naprawdę moc. Już powoli się też zbliżamy do końca sezonu, ponieważ przewidziałem trzynaście odcinków. O tym chyba opowiem w ostatnim odcinku w ogóle, jakie były te zamiary, co się udało, co się nie udało, no i jakie są plany. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam i dawaj jakieś lajki, subskrypcje i tym podobne rzeczy oraz komentarze, bo niesie się wtedy dalej wieść testerska. Hej!